Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej prezesa Solidarnej Polski, posła do Parlamentu Europejskiego, pana Zbigniewa Ziobro. Witam Państwa, Tadeusz Woźniak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, łódzki pełnomocnik regionalny Solidarnej Polski. Jest również z nami przewodniczący Klubu Młodych Solidarnej Polski, pan Piotr Cieplucha. Spotykamy się z Państwem w obliczu tej tragedii, jaka nastąpiła w nocy z piątku na sobotę na głównej ulicy miasta, gdzie młody dwudziestoletni Mateusz został zamordowany w brutalny sposób, a Solidarna Polska od lat, szczególnie pan prezes, jeszcze jako minister sprawiedliwości, wielokrotnie mówił o tym, że naszym celem jest walka z bandytyzmem i będziemy to robić nieustannie. Dlatego, panie prezesie, oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza konferencja rzeczywiście wiąże się z tym strasznym dramatem, do którego doszło w sercu Łodzi, na ulicy Piotrowskiej, Piotrkowskiej, gdzie na, można powiedzieć, w tym kojarzonym z Łodzią miejscu, gdzie często przebywają młodzi ludzie, nie tylko młodzi zresztą, bo przecież ta ulica ściąga wszystkich, którzy przyjeżdżają, turystów też do Łodzi. Niestety doszło do strasznej tragedii. Można powiedzieć nie tyle zabójstwa, ale takiego zaszlachtowania młodego człowieka, zamordowania go w sposób niezwykle okrutny, bo jeżeli napastnik uderza raz nożem, to też przecież nóż narzędzie, które może spowodować straszne obrażenia, w tym śmierć. Ale jeżeli uderza kilkanaście razy, to wiadomo, że jego celem jest zamordowanie, zabicie. I to dzieje się w tak krótkim czasie, w miejscu publicznym, na oczach wielu ludzi, na oczach kamer, można powiedzieć, bo rzecz została zarejestrowana i nagrana. To poczucie rozzuchwalenia, ten straszny mord, który tu nastąpił, winien spowodować jakieś zmiany. I myślę, że to, co młodzi ludzie zapowiedzieli, iż będą manifestować przeciwko przemocy, to bardzo ważny gest solidarności. Solidarności z jednej strony z rodziną, której należy się, należą się wyrazy współczucia, rodziną Mateusza, który został zamordowany, ale z drugiej strony też i taki kolejny apel. Apel do wszystkich, którzy dzisiaj w Polsce mają wpływ na bezpieczeństwo Polaków. Otóż Łódź, ale też i każde miejsce inne w Polsce zasługuje na to, aby ludzie w godzinach wieczornych mogli czuć się bezpiecznie, zwłaszcza jeżeli to jest miejsce publiczne, gdzie jest wiele osób, miejsce, które sprowadza w sposób naturalny turystów. Nie może być tak, że tego rodzaju straszne przestępstwa mogą zdarzać się i przechodzić Niczym, niczym coś niezwykłego, niczym coś, co nie porusza, niczym coś, co nie wywołuje takiego silnego protestu. Stąd ten protest to jest piękny i szlachetny gest młodych ludzi, którzy zapowiadają marsz, ale temu powinny też towarzyszyć konkretne działania ludzi, którzy mają wpływ dzisiaj na prawodawstwo i na sposób działania organów ścigania, które winny przeciwdziałać w przyszłości tego rodzaju strasznym tragediom. I dlatego też Solidarna Polska z jednej strony proponuje i złożyła już jakiś czas temu zaostrzenie kar za najokrutniejsze przestępstwa, w tym zabójstwa. Bo drodzy Państwo, jeżeli już nawet dochodzi do tak strasznego czynu, to zwłaszcza rodziny, osoby pokrzywdzone muszą mieć przekonanie, że za taki straszny mord będzie odpowiednia i adekwatna kara, że będzie to kara sprawiedliwa, że ten zuchwały, bandycki mord spotka to, co spotkać powinno w cywilizowanym świecie, czyli kara będzie adekwatna do zła, jakie zostało wyrządzone. Dlatego też Solidarna Polska proponuje zaostrzenie kar za zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Z całą pewnością to było zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. I chcielibyśmy, aby kary w dolnych granicach zagrożeń za zabójstwo nie wynosiły w takim wypadku ośmiu lat, jak to jest dziś, ale wynosiły dwadzieścia pięć lat. Czyli aby kara groziła nie od ośmiu do piętnastu, dwadzieścia pięć lub karę dożywotniego pozbawienia wolności, jak to jest dziś, ale aby kara zamykała się w granicach od dwudziestu pięciu do bezwzględnego dożywocia. Sądzimy, że kluczowe znaczenie dla wymiaru kary w ich praktyce przez sądy mają te dolne granice zagrożeń. Jeśli porównacie Państwo kary orzekane przez polskie sądy w przypadku zabójstw, a sądy innych krajów, to uderzy niezwykła łagodność. Bardzo rzadko polskie sądy decydują się orzekać kary dożywotniego pozbawienia wolności. Otóż według danych, do których dotarłem, jest nawet gorzej niż dziś mówiłem rano w Sejmie. Otóż w Polsce orzeka się mniej niż jeden i pół procent kar dożywotniego pozbawienia wolności w przypadku zabójstw. W tym dotyczy to też zabójstw ze szczególnym okrucieństwem. A w Wielkiej Brytanii na przykład w takich wypadkach orzeka się osiemdziesiąt pięć procent kar, jako to są kary dożywotniego pozbawienia wolności. A więc Wielka Brytania osiemdziesiąt pięć procent, w Polsce nawet nie ma jeden i pół procent kar dożywotniego pozbawienia wolności za okrutne zabójstwa. Tak dalej być nie może, zwłaszcza że sprawcy, otrzymując niższe wyroki, później po połowie kary starają się o warunkowe przedterminowe zwolnienie, wychodzą na wolność i mamy coraz więcej przypadków i sytuacji, w których już ci, którzy raz zamordowali, mordują po raz kolejny. Mamy morderców recydywistów, którzy się zdarzają, bo wychodzą na wolność po odbyciu stosunkowo Niedługiego wymiaru kary, jeśli sąd orzecze, orzeknie na przykład karę czternastu lat pozbawienia wolności, to taki sprawca po siedmiu latach może już wyjść na wolność, mimo że zamordował człowieka w sposób okrutny, bezwzględny, z pełną premedytacją. Dlatego podniesienie tych dolnych granic zagrożeń kary jest jak najbardziej uzasadnione. To zabezpiecza i chroni opinię publiczną, społeczeństwo przed powrotem na wolność takiego groźnego, złego człowieka, który bez cienia wahania, bez zmrużenia oka jest gotów mordować. Ale to też daje poczucie rodzinie i tym, którzy zostali najbardziej dotknięci, że przynajmniej w jakimś stopniu, bo nigdy przecież nie da się oddać tego zła i tej krzywdy, tego bólu i cierpienia, który będzie towarzyszył najbliższą, najbliższym zamordowanego, że ta kara będzie miała jakiś namacalny, realny wymiar. Stąd nasza propozycja. Druga natomiast propozycja, którą przedkładamy w Sejmie, to to, w najbliższym czasie ogłosimy ją z kolei, by kara dożywotniego pozbawienia wolności była rzeczywiście karą dożywotniego pozbawienia wolności, by nie było tak, że sprawca może już po dwudziestu pięciu latach starać się o warunkowe przedterminowe zwolnienie, wychodzi na przepustki, bo dzisiaj ta kara nazywa się karą dożywotniego pozbawienia wolności, ale ona jest tylko taką z nazwy, a nie w rzeczywistości. Nie ma w Polsce kary bezwzględnego dożywocia, tak jak to jest w Stanach Zjednoczonych czy w niektórych innych krajach. W Polsce dożywocie oznacza, że sprawca może wyjść na wolność po dwudziestu pięciu latach, a mamy teraz doświadczenie z tymi na przykład najgroźniejszymi bandytami, mordercami wielokrotnymi, psychopatycznymi, którzy w zakładach karnych nie chcą się poddać żadnej resocjalizacji, którzy zapowiadają, że po wyjściu na wolność znowu będą mordować i co? Czy dwadzieścia pięć lat dla nich to jest problem? Oni właśnie mieli karę dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Około dwustu osób.
To można przywrócić karę śmierci.
W związku z tym, w związku z tym uważamy, że trzeba wprowadzić karę bezwzględnego dożywocia. Osobiście jestem zwolennikiem, pani redaktor pyta, kary śmierci w sytuacjach tych najokrutniejszych, chociaż szanuję też inny punkt widzenia w tej sprawie. Natomiast w realiach Unii Europejskiej, w jakiej znajduje się dzisiaj Polska, mówienie o karze śmierci, no niestety jest tylko i wyłącznie pobożnym życzeniem, dlatego że Polska, przyjmując traktat lizboński, Kartę Praw Podstawowych w tym zakresie de facto, Konwencję Praw Człowieka, wyłączyła się z możliwości zastosowania kary śmierci. Musielibyśmy dokonać zasadniczej zmiany w statusie międzynarodowym Polski. Bez tego dzisiaj mówienie o karze śmierci jest tylko i wyłącznie postulatem, który nie da się ziścić, więc Solidarna Polska chodzi po ziemi i chcemy coś zrobić konkretnego, realnego, to co jest namacalne, to co można zmienić. A można zmienić to, żeby dać ludziom przekonanie, że tak groźny bandyta, morderca nie wyjdzie za chwilę na wolność, bo czas biegnie szybko, czy na, po siedmiu latach nie znajdzie się na wolności, bo sąd będzie musiał, nie będzie mógł orzec niższej kary niż dwadzieścia pięć lat, a będzie mógł nawet orzec karę bezwzględnego dożywocia, by nigdy już ten człowiek na wolność wyjść nie mógł. I o to w tej sprawie chodzi. Chciałem też powiedzieć, że podjąłem pewną inicjatywę, skontaktowaliśmy się z ekspertami, by porozmawiać Nad problemem poruszania się w przestrzeni publicznej z nożami i niebezpiecznymi przedmiotami. To jest temat trudny. Ja nie przyjechałem tu dzisiaj z receptą, by Państwu powiedzieć, że wiemy, jak ten problem rozwiązać. Chcemy sięgnąć do ustawodawstw i rozwiązań, jakie są w innych krajach, ale sprawa wymaga poważnego zastanowienia i będziemy chcieli w tej sprawie też zająć stanowisko, być może przedstawić jakiś projekt, tylko taki, który też trzyma się ziemi, który da się obronić, który jest racjonalny i zgodny z doświadczeniem życiowym, że takie przepisy będą dochowane i będą przestrzegane. O tym będziemy rozmawiać, bo przecież liczba przypadków, o których się dowiadujemy, zabójstw z użyciem noża w Polsce dramatycznie rośnie. Przecież co chwilę słyszymy, w tym z mojego miasta, z którego pochodzę, Krakowa, o przypadkach użycia noża i zamordowania tym nożem innych, innych ludzi, zwykle młodych ludzi. To jest okrutna śmierć i o tym też można rozmawiać. Natomiast surowe kary to jest tylko jedna część zagadnienia. I nie chciałbym, by ktokolwiek pomyślał, że tylko tego oczekuje Solidarna Polska. My oczekujemy również konsekwentnej, skutecznej działalności prewencyjnej policji w imię zasady zera tolerancji, ponieważ jeżeli policja wywiera presję na osoby ze środowisk przestępczych, to wówczas one stają się mniej pewne siebie i mniej skłonne do popełnienia drastycznych przestępstw. To dowiódł w swoim czasie Giuliani. To jest rzecz ponad wszelką wątpliwość dowiedziona. Jeżeli środowiska przestępcze uzyskują zbyt wielką swobodę poruszania się i zachowań przestępczych w tych mniejszych nawet sprawach, gdzie łamią prawo karne, to ich rozzuchwala i skłania do takiej zuchwałości, jaką jest mordowanie człowieka, można powiedzieć, w świetle prawie że Jupiteru, no bo pod kamerami monitoringu miejskiego i na oczach wielu osób. Dlatego Solidarna Polska zwróciła się, czy w dniu dzisiejszym to następuje, do marszałek Sejmu o zwołanie Komisji Administracji Spraw Wewnętrznych celem ustaleń, jakie środki zamierza minister spraw wewnętrznych przeznaczyć na prewencyjną pracę policji, jakie środki zamierza przeznaczyć na działania operacyjne służb kryminalnych policji, które mają rozpoznawać zagrożenie. No bo jeżeli policja wie, jeżeli dysponuje odpowiednimi zasobami ludzkimi, że określony człowiek jest groźnym przestępcą, a mieliśmy do czynienia przecież z przypadkiem mordercy, który wcześniej już był karany za ciężkie przestępstwa, w tym pobicia i rozboje, to wówczas może go mieć, jak to się mówi, na oku. Może dokonywać od czasu do czasu przeszukań takiego człowieka, zatrzymań Pod, jeżeli jest podejrzenie, że można przehandlować narkotykami, drugi ze sprawców, który został tam zatrzymany, co prawda nie ma zarzutu zabójstwa, ale był karany za handel narkotykami. Policja może działać wtedy odważniej, wywierać tą presję na tych ludzi, aby nie czuli się tak bezkarnie. Natomiast tak się nie dzieje z tego względu, że niestety rząd Platformy Obywatelskiej, rząd Donalda Tuska oszczędza na pracy policji, oszczędza tym samym na bezpieczeństwu Polaków. To, że w Polsce rośnie przestępczość, to jest też wynik oszczędności w policji. W policji jest wiele nieobsadzonych etatów i trzeba zrobić wszystko, aby to się zmieniło. Trzeba zrobić wszystko, aby policja była właściwie wyposażona i aby miała stosowne, stosowne środki pozwalające na zagwarantowanie bezpieczeństwa ludziom. Też tutaj w Łodzi będziemy też i sytuację policji w Łodzi chcieli omówić i oczekujemy, że policja będzie miała tutaj realne wsparcie. Czyli podsumowując, dwie kwestie. Z jednej strony surowe, sprawiedliwe kary, które dają poczucie sprawiedliwości, ale też izolują na trwałe nawet najgroźniejszych zwyrodniałych sprawców, morderców od społeczeństwa, ale z drugiej strony presja ze strony policji, która musi mieć odpowiednie środki i rozpoznanie, kogo ewentualnie identyfikować, kogo kontrolować, kogo przeszukiwać pod kątem możliwości popełnienia przez takiego sprawcę kolejnych przestępstw. Jeżeli sprawcy, sprawca czuje, że policja depcze mu po piętach, to jest dużo mniej zuchwały i skłonny do poważnych przestępstw. To uczy doświadczenie wszystkich krajów, które skutecznie walczyły i poradziły sobie z problemem przestępczości. Stąd jeszcze raz dziś chcemy wyrazić solidarność i współczucie przede wszystkim rodzinie, która została tak strasznie dotknięta, wszystkim bliskim w tragicznych okolicznościach zmarłego Mateusza.